Do Polski dotarł ogromny transport amerykańskich czołgów Abrams M1A2 SEPv3, aż 38 sztuk, wraz z 14 wozami zabezpieczenia technicznego Herkules. To część dużego kontraktu, w ramach którego Wojsko Polskie otrzyma 250 najnowocześniejszych Abramsów tej wersji. Obecnie mamy już 85 maszyn SEPv3, co oznacza, że niemal półtora batalionu pancernych jest w pełni przezbrojone. Po rozkonserwowaniu w zakładach w Poznaniu trafią do jednostek 18. Dywizji Zmechanizowanej na wschodzie kraju, gdzie mają stanowić pierwszą linię obrony. Abramsy SEPv3 to jedne z najlepiej opancerzonych i wyposażonych czołgów na świecie, zdolne do rywalizacji z rosyjskimi konstrukcjami. To ogromne wzmocnienie polskiej armii, ale pozostaje kluczowe pytanie. Czy jesteśmy w stanie skutecznie ochronić te czołgi przed rosnącym zagrożeniem ze strony dronów bojowych? Subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, żeby być na bieżąco.